Wszystkie filmy, które nagrywam, są zawsze z tygodnia i pierwszy raz nagrywam vloga z weekendu, także zapraszam na co jem w trakcie weekendu i co robię w trakcie weekendu. Co nie? Co robię w trakcie weekendu z Martą. Jedziemy na wycieczkę. Jedziemy!
No, Justyna driver. Ogólnie tam jest przepaść, której nie widać, ale mm, mam pewne wątpliwości co do jazdy driverskiej takiej.
Czy, czy dożyjesz?
No okej.
Kiedy nie możesz się zdecydować, czy chcesz wypić kawę, czy piwo, weź oba. Ja mam bezalkoholowe, bo prowadzę. I mamy tutaj z Martą kawę, taką kawę popularną na Wyspach Kanaryjskich. To jest kawa z mlekiem krowim, mlekiem skondensowanym i z espresso. Naprawdę coś wspaniałego. Jak bardzo lubisz tą kawkę?
Mm. Przez to, że uwielbiam słodkie, to ja uważam, że jest elegancka. <laughs>
Tak można żyć. Drugi browarek, zaraz będzie obiadek. Na obiad mamy papas arrugadas, to są kanaryjskie ziemniaczki z dużą ilością soli i do tego pimientos de padrón, czyli smażone papryczki z bardzo dużą ilością soli. Na kolację moja ulubiona rzecz, czyli kanapki. Mamy z pastą z awokado, z cebulą, kolendrą i chili i do tego jajko, ja jem dwa jajka i też kanapki z masłem, z sałatą, pomidorem i serem cheddar. Także smacznego. Jest niedziela, a my wstajemy o <laughs> szóstej trzydzieści, dlatego że musimy dostać się na drugą stronę wyspy, bo mam dzisiaj lekcję surfingu, a później odwożę Martę do znajomych, dlatego jemy śniadanie bardzo wcześnie. Zrobiłyśmy z Martą nocną owsiankę. Są tutaj płatki owsiane i nasiona chia zalane mlekiem sojowym z dodatkiem łyżki syropu z agawy i do tego banan, kiwi, masło orzechowe, jogurt sojowy i odrobina mrożonych owoców. Także no normalnie nie jemy śniadania tak wcześnie, ale <laughs> bo potrzebuję trochę węglowodanów na surfing. Dzień dobry. <laughs> Cieszysz się, że tak wcześnie wstałaś w weekend?
Bardzo. Ogromnie się cieszę.
Pierwszy raz widzę taką ciemność.
Może idziemy spać.
<laughs>
Może Justyna, to jeszcze nie jest czas na wstawanie.
To zdecydowanie nie jest czas na wstawanie.
Chodźmy jeszcze spać. Idziemy spać.
Zrobiło się jasno. Żegnamy nasz domek. Ja jadę w inną stronę wyspy na tygodniowy surf camp, a Marta będzie spędzać czas ze swoimi znajomymi jeszcze przez tydzień.
No gdzie jedziemy?
Idziemy surfować, ale ja tutaj już byłam w
Już wiesz, co cię czeka?
jakieś półtora tygodnia temu i ja wiem, co mnie czeka. I jestem lekko zestresowana, bo jedziemy na duże fale.
Lekko.
A nie, tak, więc lekko zestresowana jestem.
Tak, na... Tak, Justyna jest tak lekko zestresowana, że prawie przed chwilą zawieszenie w aucie zgubiłyśmy z tych nerwów. No ale fale, powiem ci, są takie całkiem duże. Więc nie mogę się doczekać, aż zobaczę cię na desce. <laughs>
Obawiam się, że nie będzie, że nie zobaczysz mnie na tym
Ale w wodzie, tak?
Tak.
Z deską przy nodze.
W wodzie tylko, no. Naprawdę się boję, nie wiem, po co to robię. Ja się za to płacę. To jest fajne, ale straszne.
Dobra, ostatnie słowo przed albo śmiercią, albo największym fanem życia.
Cyrk.
<laughs> Cyrk na kółkach, no. Ja byłam na spacerze w czasie, kiedy Justyna surfowała. Mam nadzieję, że żyje. Jadę to sprawdzić. No nie da się prowadzić firmy <laughs> Owsiana bez Owsianej, więc mam nadzieję, że wszystko jest okej. Także miłego montowania, Justyna. To jest mój prezent dla ciebie. Pozdro! Jeszcze trzy słowa na pożegnanie. Mm, jesteś super szefową, to raz. Dwa. Pokazuj trochę więcej tego cyrku na mediach społecznościowych, bo będzie beka. Taka jak była, jak, jak ja ciebie słuchałam i no, niech ludzie zobaczą, jaka jesteś zabawna. Bo przyznaję, dziesięć na dziesięć. Przyjechałam na surf camp, z którego mam odebrać Justynę i jej nie ma. I jest dwunasta piętnaście, czyli już powinna tu być od piętnastu minut. I się zastanawiam, czy jednak ta firma nadal będzie istnieć, czy nie. Gdzie jesteś? No wracaj, nie było tak źle przez ten tydzień. Damy radę jeszcze ze sobą popracować chyba, co? Nie no, tak serio to już się trochę denerwuję. O co tu chodzi? O, jadą!
Nie, no tego na pewno nie wrzucę.
Jest i ona!
<laughs> Nie mam stylu, zostawi...
<laughs> Hejka, świrusko!
zostawiłam ciuchy w aucie, ale kolega mnie poratował.
Ślicznie wyglądasz.
No.
Kolor wody dzisiaj jest szalony. I to jest najpiękniejszy kolor wody, jaki widziałam przez cały wyjazd, dlatego że dzisiaj nie ma w ogóle piasku z Sahary. Jest czyściutko. No i fun fact jest taki, że poznałyśmy się już z Justyną w walentynki, a ostatni dzień, który spędzamy na wyspie, jest najpiękniejszym dniem.
Pijąc, pijąc piweczko.
Pijąc oczywiście piwko, no wiadomo. I jest takim pięknym dniem.
Coś jeszcze?
Pozdrawiam, naprawdę jest prze, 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 przepięknie. No dobra, zmieści się jeszcze deserek. U mnie panna cotta, a Marta ma zdekonstruowane tiramisu. Ja ogólnie nie lubię tiramisu, ale to...
A ja kocham.
To wygląda tak pięknie. Dobra, co będziesz ten, te biszkopty tu wrzucać? Boże, jak to dobrze wygląda. Taka wiarka i pyk.
Cyk. Cyk.
Wow. Nice. To ja dasz mi trochę?
Mhm. Jak muszę. <laughs> Dam ci.
Dawaj. I co, i ten krem teraz tutaj i czekolada na górę? Wow. Ja bym chyba tą czekoladę też tam tem posypała, bo to jest ciepłe, nie? Chyba że nie jest.
Dobra, let's, let's do this.
A może nie jest.
Nie jest.
Wow.
Ale okej, jedziemy z tym.
No wow. W skali, o, w skali od jeden do dziesięciu, na ile oceniasz Fuerteventurę?
No. Myślałam, że nic nie przebije Teneryfy, ale jakbym miała wybierać jedną wyspę, to wybrałabym Fuerte dziesięć na dziesięć. Tak jak humor Justyny.
<laughs>
Pozdrawiam. No patrzcie na tą plażę. Przecież to jest chore. To jest chore.
Żałuję, że nie możecie zobaczyć tego naprawdę, bo w rzeczywistości to wygląda sto razy lepiej. Ten kolor turkus tam uwielbiam, uwielbiam po prostu.
No tak tysiąc razy, tak, tysiąc razy lepiej. Troszkę widać, ale tak dosłownie minimalnie. No, Justyna jest szczęśliwym dzieckiem wojny tutaj. No, Justyna obczaja ziomów na iść.
Zobacz.